Zadanie 24, matura 2018, poziom podstawowy, czerwiec. Liczba wszystkich dodatnich czterocyfrowych parzystych liczb, w których zapisie nie występują cyfry 0 i 2, jest równa. O, tutaj mamy jakieś mnożenie w odpowiedziach. W takim razie czterocyfrowy, no to mamy 4 miejsca. Raz, 2, 3 i 4. Żeby były parzyste, bo mówimy o parzystych, to na końcu muszą mieć cyfrę parzystą, ale bez zera i bez dwójki. W takim razie na końcu musi być 4, 6 albo 8. Czyli tutaj mamy 3 możliwości. W takim razie ile cyfr może stać na pierwszym miejscu? Nie może być 0 i 2, ale wszystkich cyfr mamy 10. Czyli odjąć dwie sztuki to jest 8. I to nasze kochane 0 też już jest w tej dwójce tutaj zawarte. W takim razie na początku może być cyfr 8. W takim razie na drugim miejscu dalej w zapisie nie mogą występować 0 i dwójka, czyli znowu ósemka. Następnie na trzecim miejscu w sumie nic nie wskazuje na to, że miały być jakieś wyłączenia, czyli znowu ósemka, czyli wychodzi na to, że to jest odpowiedź A.